Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek miniserii z nowego dodatku Razem Raźniej. Witam się z Wami u Sawany i spółki. Mamy sobotę wieczór i rzeczy zaplanowane na ten odcinek. Ja już może puszczę tutaj żyćko. Rzeczy zaplanowane na ten odcinek to przede wszystkim nocowanie kolegów naszej małej Nory. Zaprosiła dwóch kolegów z klasy, także będziemy mieli piżama party. Ja od razu jej zaznaczę, że ona uwielbia to wydarzenie. Mam nadzieję, że pójdzie nam dobrze. Pierwszy raz to robię, więc mam tutaj wysokie <laughs> oczekiwania co do tego. Nora bardzo chciałaby się zaprzyjaźnić z Atlasem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, więc piżama party dosłownie nam się rozpoczyna. Co my tu mamy? Zdrzemnij się, niech simowie rozmawiają w tym samym momencie, niech grają w gry w tym samym momencie, niech jedzą w tym samym momencie. Może Sawana coś mało takiego, wiecie, tutaj trudnego by przygotowała. Weź coś tu ugotuj dla dzieciaków. Co one by zjadły? Kurczę, coś z frytkami? Mini burgery ze smażonym kurczakiem. Brzmi jak coś, co dzieciaki na pewno z chęcią by zjadły. Więc to tyle, to na pewno. O, są i dzieciaki, są i dzieciaki. Poproś gości o rozłożenie śpiwora. A, ale ja już tu rozłożyłam, zakupiłam dla wszystkich śpiwory nawet. Nie wiedziałam, że... Dobra, pochowam te śpiwory, słuchajcie. <laughs> Pochowam je. Liczę na to, że rozłożą je gdzieś tutaj po prostu. Gdzie wy... No, w takim miejscu, no ludu, no. Dobra, druga sprawa to, że wspólnie sobie pogramy na konsoli z chłopakami, z Atlasem i z Orange'em. I już widzę taki jeden minus w sumie, z drugiej strony nie do końca taki wielki minus, to, że rzucili po prostu te swoje śpiwory gdziekolwiek w domu, także jeden na zewnątrz, <laughs> jeden na pierwszym piętrze, Atlas nie chce usiąść. Dobrze, dobrze. O, zaraz sobie pewnie coś przekąsimy. Sawana sama z siebie ćwiczy. Uuu, no dobrze. A co, ale... O, Phoebe coś tutaj... Phoebe coś tu się drze, pewnie jest głodna. Coś tak czuję. Opieka nad dzieckiem, nakarm, karm piersią. Mam takie przeczucie. No, głodne maleństwo. Tak, a druga rzecz właśnie, która jest zaplanowana na ten odcinek, to urodziny. Także zaprosimy sobie naszą rodzinę w niedzielę i postarzymy malutką Phoebe do niemowlaka. Okej, póki co grają sobie, liczę na złoto. <laughs> Mam nadzieję, że nam się uda. Kto wygrał? A, czyżby młoda wygrała mistrzyni wyścigów? I młody od razu się wkurzył. Co my tu jeszcze mamy? Historię. Opowiedz historię O przeklętym statku. Super, czyli straszne historie. A później chyba sobie zjemy, nie? Myślę, że to będzie dobry pomysł. Tak, patrzcie, no Sawanę to tak ciągnie do sportu. Chyba stara się co nieco zrzucić, coś mi się tak wydaje. Malutka już usnęła, mała Phoebe. Atlas oczywiście jest wkurzony. Jej, mamy awans! No i cudownie! Ej! Gratki! O, biedny jest taki zmęczony, że chyba nie będę... Tak, dzieciaki po prostu zostaną tutaj same. Słuchajcie, to będzie najlepsza opcja. Nie, żadnej ciąży. <laughs> Żadnej ciąży na razie. Chociaż nie... Może w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że nie, że gdzieś tam... Zrób test ciążowy. Jak to zrób test ciążowy? Jaki test ciążowy? Kiedy to się wydarzyło? Nie, no weźcie, no. <laughs> Miało być spokojnie, jedno dziecko. Nie. Nie, ja nic nie podejrzewam, nie mam nawet zamiaru patrzeć w ogóle. Nowe dziecko. Dobra, już myślałam, że jest w ciąży. Nie mam zamiaru nawet patrzeć na taką opcję. Boże, kiedy wy mi to zrobiliście? No. Dobra, zawołaj swoich kolegów. Czy ja mogę ich w ogóle zawołać? Na jedzonko? Weź porcję. Czy oni się sami poczęstują? Niech jedzą w tym samym momencie. No tego to raczej nie zrobimy. Więc to już odpada. Ale pogadać sobie możemy. Spróbuj uspokoić. Rozmawiaj o zainteresowaniach.
We've a scoop.
Poproś o porady. Raczej nic. Rozmawiaj o smaku potrawy. A gdzie jest Orange? Może chociaż jeden kolega nam się trafił normalny, bo Atlas to... Atlas zdecydowanie ma problemy z agresją, ten chłopak. A ty tutaj się bawisz! Chodź do nas, Orange. Wygłoś mowę zachęcającą. Zapytaj, jak minął dzień. Weźcie sobie, pogadajcie razem. To moje! Ej, nieźle! Poproś o autograf, no bez jaj, zabawne. A tak, Orange, ty jesteś zdecydowanie tym normalnym kolegą. <laughs> Rozmawiaj o rodzeństwie. Ale no. Umiejętność społeczna na maksa! Ja pierdzielę, no to ładnie.
Web.
Ej, może sobie w ogóle... O nie, czy telewizor jest zepsuty? Dobra, to może razem obejrzyjmy, oglądaj film, coś strasznego, Noc półżywych simów. Tak, będziemy się bać, zdecydowanie. Tak, dorośli poszli spać, więc co oglądamy? No oczywiście, że horror, tak? <laughs> O tak, zdecydowanie zaraz poopowiadamy sobie historię, ale obejrzyjmy sobie może film najpierw. Chociaż nie wiem, czy oni wytrzymają to. Czy to nie jest za straszne po prostu dla nich? O, chyba mu się to podoba.
Jesus, słyszę to odgłosy. No i Atlas sobie poszedł. Oj, Atlas, Atlas. Chyba Orange będzie naszym kolegą. Poproś o rady. Rozmawiaj o rodzeństwie. Orange jest z bardzo, bardzo bogatego i znanego domu. No my w przeciwieństwie do niego nie bardzo. Czy <laughs> Co się stało?
Shuma Smogo.
Całkiem smaczne. No dobra, chyba się nie boicie co do... O, Atlas wrócił.
Boy Winka. Klazuzu.
Pogadaj z nim jeszcze o szkole.
Chima.
Czy ktoś wstanie do tego dziecka?
Nepokaze.
Ewan, może ty wstaniesz, co? Idź do malutkiej, zajmij się nią. Nie wiem, co sądzić o tym filmie, ale może po prostu rzeczywiście opowiedzmy przygodę, opowieść grozy o duchach bliźniąt. To brzmi trochę strasznie. No, postraszymy swoich kolegów. <laughs> Dlaczego nie? No i Nora próbuje straszyć dzieciaki, ale z tego co widzę, to tak średnio to idzie, bo nie możemy tak jakby wymusić na nich, żeby oni usiedli na tych śpiworach. Opowiedz historię. O, dobra. Chyba istnieje jakieś prawdopodobieństwo, że usiądą na jakimś śpiworze. Dobra.
Galan?
Okej, jest no, połowiczna nadzieja. Okej, wygląda na to, że <laughs> Nora jest taką mistrzynią grozy, że sama się przestraszyła swojej historii. Słońce, ale to ty śpij, co? Będziemy mieli srebro tylko, no trudno. Chyba to ostatnia opcja. Tak widzę, że średnio działa to opowiadanie historii. No nic, trudno. Tyle nam z tego zostaje. A, my mamy opcję zdrzemnij się w ogóle. Powinniśmy mieć. Drzemka gotowa. Myślę, że teraz sobie po prostu pójdziemy spać. No ja widzę, że szał po prostu robi tak grzechotka wśród dzieciaków. Świetnie. No dobra, widzę, że w tym śpiworze to raczej długo się nie śpi. Mamy złoto, ale powiem wam, że raczej tak średnio oceniam tą nocówkę. Nic mega specjalnego to nie było. Słońce, może byś sprzątnęła to. Skorzystała. Teoretycznie ona powinna móc, wiecie, spać w tym śpiworze. Nie wiem, dlaczego ona się budzi. Może przez telewizor. Wyłączę po chamsku ten telewizor i zobaczymy. Jest w sumie 5 rano, a Ewan już na nogach, chociaż on będzie potrzebował jakiejś drzemki w międzyczasie. Dobra, napraw, jesteś skupiony, więc powinno ci całkiem szybko pójść. I weź wyrzuć zepsute jedzenie. Zobaczymy w ogóle, co my tu mamy. Czy my coś mamy same zepsute <laughs> jedzenie?
I to też jest zepsute. No i świetnie. O nie. O, ale dobra, tu mamy śmietnik. Super, to wyrzucę przynajmniej tyle. No to Ewan, ty serwujesz coś w takim razie na śniadanko, tradycyjnie już. Co by tu zrobić dobrego? O, parówki w cieście. Jejku, ale on zrobi tylko jedną pewnie, nie? Kurde, pewnie tak. No i co? I mamy jesień! Wow! Ewan urodził się z młotkiem w dłoni. Czy powinien w końcu przygwoździć myśl, że lubi majsterkowanie? Myślę, że tak. Świetnie. Przyda nam się to, bo jesteśmy biedni. Świetnie. Sawana, a my tego nie wieszaliśmy na ścianie? Czy coś tu się mi zdublowało? No niech to wisi. Dużo lepiej to wygląda. Okej, oni oglądają telewizję, więc ona chyba siłą rzeczy przy włączonym telewizorze nie będzie spała. Chyba że znowu to zrobię tą metodą. Chłopcy, słuchajcie, myślę, że to tyle w tym temacie. Koniec tak wcześnie. Zdobyta charyzma w nagrodę najwidoczniej. Zdobyliśmy złoty medal. Zabrali swoje śpiwory. Okej, i mamy z chłopakami jakieś odczucie? Pod wrażeniem. Nora z pewnością wie, co robi, a Orange darzy ją ogromnym szacunkiem. No i spoko. Tym bardziej, że to taka mała dziecięca wschodząca gwiazda. Czyżby tu coś w przyszłości miało być? Dobrze, Ewan. Tak, jednego zrobiłeś, prawda? No jest cudowny, ale fantastyczny, świetny, genialny, rewelacyjny jest ten twój hot dog, ale jest z nim jeden problem, jest tylko jeden. Ajajaj. W sumie nie ma aż tak dużego dramatu tak naprawdę, bo Ewan może sobie zjeść tą parówę <laughs> i przygotuje śniadanie, a tak naprawdę cała reszta jeszcze śpi. Chociaż Sawana chyba zaraz będzie wstawała, ale ja tak czy siak wyślę ją... Boże, mam nadzieję, że ona nie jest w ciąży. Wyślę ją... Czy to się zepsuło? O nie! Ewan będzie musiał podziałać, skorzystaj. Nie podoba mi się ta opcja. <laughs> Nie podoba mi się. I weź szybki prysznic. O, wstała! No już. Dobrze. No, a Ewan w międzyczasie, jejku, on jest przeziębiony. Jakaś wysypka. Nie, chłopie, ty musisz iść, on musi iść spać. Oj, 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 zjedz coś na szybko. Weźmiesz sobie sok pomarańczowy, najlepszy na przeziębienie. Dawka witaminy C. A później pójdziesz się zdrzemnąć. Nie, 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 bo ty musisz jeszcze obiad dzisiaj przygotować i ciasto na urodzinki malutkiej Phoebe, która na razie sobie słodko śpi. No i ty śpisz w tym śpiworze. Dobra, młoda, wszyscy poszli, nie musisz już zachowywać <laughs> pozorów, idź spać normalnie do swojego łóżka. Pewna siebie, arcydzieło gospodarza. No, mam odmienne zdanie na ten temat, no ale dobrze. I dalej chcesz się przyjaźnić z tym toksycznym Atlasem, no dobrze. Może jednak ten chłopak Może coś z niego będzie. Sawancia, skarbie, zjesz sobie śniadanko. Gdzieś to wyrzucił, później to zaśmierdnie. O, malutka się obudziła, właśnie ją słyszałam. Sawanę myślę tak, ona sobie zje, puszczę ją samopas, bo ona ma dzisiaj dzień wolny, tak, więc sobie dziś odpoczywamy. Będziemy mieć, o Jesus, <laughs> sprzątnij to, jak zjesz. Zdobądź następny poziom umiejętności majsterkowania, popracuj nad niezręcznością. O, no to nad tym sobie zdecydowanie popracujemy, skoro chcesz. Popracuj nad niezręcznością, przyda ci się do twojej pracy jako sprzedawczyni. No i tyle z naszego odpoczywania tak naprawdę, ale widzę, że Ewanowi całkiem nieźle poszło, walczy z przeziębieniem. No to teraz niestety musi powalczyć z brudną pieluszką. Zmień brudną pieluszkę. O, no tak, już słodziaku. Co ci się dzieje? Kołysz, przytul, pocałuj w czoło. No już. Co ci mała jest? Kto do nas dzwoni w ogóle? Hej, podobno ty i Orange. Przyjaźnicie się ze sobą. On jest naprawdę fajny. No to dzięki, babciu. Cieszę się. A może ty głodna jesteś, słodziaku, a ja cię tu męczę. <laughs> Opieka, karm z butelki. On ją, wiecie, tutaj przytula, to dziecko z głodów się słania. Dobra, Ewan, ty jeszcze muszę cię chwilę pomęczyć. Jedzonko na śniadanie mamy, ale myślę, żebyś mógł coś upiec. Dobra, dawaj, brownie z paczki może być. Sawancia może w tym czasie niech spróbuje naprawić tą pralkę. Myślę, że Sawana woli naprawiać pralkę niż gotować, więc <laughs> z tego względu tak będzie wyglądał ten podział. Oj, oj, oj. No już zadowolone, Bobo.
Rangdula.
Tak jest.
Oh.
No już zostaw to dziecko.
So, huh? Shlabda?
Połóż się, połóż. Niech sobie śpi. Phoebe, co ty tu masz? Zdobyto umiejętność. W dniu umiejętności. Odkryta tożsamość. Zdobywam nowego, dobrego przyjaciela. Tak, to twoja córka, chłopie. O matko, wkrótce się rozpoczyna ten zjazd. I co teraz? Tyle pieniędzy tam było. Zrób pranie, włóż do pralki. Osiągnięto drugi poziom pieczenia. Jej! Rewelacyjnie. No, pączki posypane cukrem pudrem. <laughs> Pyszka. Idealnie. Na słodko, czyli zapraszamy po prostu na ciasto i powiedzmy kawę, której nie mamy, bo no niestety nie posiadamy. Ale myślę, że pyszne ciasto będzie tutaj mile widziane. Jak coś, to coś jeszcze dorobimy. Póki co zdrzemnij się, chłopie, zdrzemnij się.
Okej, no to zaczynamy nasz rodzinny zjazd. Mam nadzieję, że wszyscy się na nim pokażą. Sawana oczywiście w swojej ulubionej sukience. O, zawołamy na posiłek wszystkich. Zjedzmy sobie ciasto na dobry początek. Chociaż tak, wolałabym, żebyś ty zjadła coś bardziej konkretnego. Wygraj grę w trybie rywalizacji znowu. Ona chce tylko ludziom kopać tyłki w grach. <laughs>
Jarba! One!
Może jakaś tutaj gamerka nam rośnie.
Umba.
Czy oni są źli, bo Ewan
Far.
<laughs> śpi? <laughs> Czy dlatego? On musiał sobie zrobić malutką drzemeczkę. Babcia zabiera się za porządki, no pięknie. Ojoj, nie może chyba wytrzymać. Boże, co za usyfiony zlew. No dzieci, jak wy tu żyjecie?
Bagule.
No ale tak, mamy teraz... W co ty się, Ewan, ubrałeś, chłopie? Ja ci takiego stroju nie robiłam na pewno.
What?
Okej, całkiem nieźle nam idzie tym razem. Zdecydowanie powinniśmy sobie więcej zdjęć porobić chyba.
Nopsalimita.
O nie, no i przyszedł i narzeka, że brud jest w pokoju dzieciaka.
Yisharu. <laughs> Bomita boy.
O. A co na to dumny dziadek? O, <laughs> jaka urocza reakcja.
Roshimba.
Oj, oj, oj. Oj, co nam wyskoczyło. Sawana polubiła ostatnio spędzanie czasu z rodziną. Relacje z krewnymi stały się dla niej niezwykle ważne. Tak, chcemy, żeby była rodzinna. O, no i słodko. Czy na górę poszła babcia? Czy babcia zaginęła? No nic, powiem wam tyle. Jak nie chcą zobaczyć malutkiej, to ja muszę ją po prostu postarzyć. Robimy to. Dobra, mała się już tutaj rozdarła, ale no nie mamy wyjścia. Postarzymy ją. Zobaczymy, co z tego będzie. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądała. Tato, nie zsikaj się, proszę. <laughs> O, a propos. I co? Leci? Leci? Wyskoczyła! 3 razy losuję. Raz, dwa, trzy. No nie! <laughs> Ruchliwa! Chyba najgorsza cecha, jaka może być. No cóż, ruchliwa. Ci simowie są w ciągłym ruchu i bez ustanku chcą się bawić, ale często mają problemy z zasypianiem lub skupieniem uwagi przez dłuższy czas. Ojojoj, słodziaczek wylądował.
Wow, maluszku! Odblokowano uśmiech! Spójrz tylko na tę masę szczęścia. Phoebe po raz pierwszy się uśmiechnęła, nawiązując kontakty towarzyskie z innymi, nauczy się nowych sposobów komunikacji. Wchodzimy od razu do kasa, nie czekamy na to. I jesteśmy w kasie z naszą malutką Phoebe, która jest przeurocza, ale też ma taką <laughs> buziulkę takiego bardzo uważnego bobasa, także no taka poważna <laughs> ta nasza Phoebe trochę, no ale ruchliwa, więc da nam się tu ładnie w kość. Na co dzień dałam jej taki kombinezonik, oficjalne sukienunie, do snu takie ubranko, imprezowe takie ze zwierzątkami, na gorącą pogodę taki strój, jest przeuroczy po prostu. No i oczywiście na zimną, ciepły kombinezon. No jest po prostu przesłodziutka, ma po mamie brązowe oczka, ale no słodka jest. Te takie pieprzyki jej wylosowało przy narodzinach, więc postanowiłam jej to po prostu zostawić. Myślę, że wygląda uroczo z nimi i dodaję jej to tylko uroku. Mam nadzieję, że Wam również podoba się Phoebe. No ja jestem zachwycona. Ogólnie, nie oszukujmy się, niemowlaki w grze są po prostu przecudowne. Jest i nasz malutki, rezolutny szkrab. Matko, te oczy to teraz jednak bardziej zielone się wydają w tym świetle. Tak, poznamy cię z babcią, która stwierdziła, że chyba sobie stąd pójdzie. <laughs> Ja od razu tutaj poczyniłam malutkie zmiany, także mamy już łóżeczko odpowiednie. Rosamond Packet uważa, że Savanna jest spoko i chce, aby zostały najlepszymi przyjaciółkami. Jasne! O! Chyba, wiecie co, chyba widok swojej wnuczki zmiękczyło serce Rosamond i no. <laughs> Ojoj, ty słodziaku mały, tu cię mama wrzuciła. Dobrze, tata poszedł spać, ale ja bym chciała ulepsz. Dodaj mobi brzdąca, może ptaszki po prostu, będą takie w miarę neutralne. Słońce, a ty miałaś pokazać malutką. Przedstaw Gwendolyn. Ale z niej po prostu <laughs> przeuroczy słodziak, to nie mogę się na nią napatrzeć. Czy tym razem uda się i... O, babcia tu się schowała.
Thank you, Porba.
O.
No, jakie to słodziutkie. Pierwsi goście, puk, puk, kto tam? Pierwsi goście Simki o imieniu Phoebe. Phoebe nareszcie poznała pierwszego Sima spoza rodziny. No nie do końca, ale okej. Czy możesz mi oddać malutką? Przedstaw ją Rosamond. O, dziadzia idzie. Dziadzia idzie. Chciałabym, żeby wszystkich poznała malutka. O, ona jest rozbawiona. Phoebe ma kręciołka, trzeba się ruszać. Uwielbia się przytulać. O, czuje się bezpiecznie w ramionach kogoś bliskiego, w tym przypadku prababci nawet. Ty mały chumcwocie, po kim ty masz te oczy? Nie jest to takie łatwe i trochę się trzeba nachodzić, ale ta interakcja jest po prostu przeurocza. Tylko najgorsze jest to, że <laughs> potem nie chcą mi oddać dziecko. Ja rozumiem, że ona jest słodka. Nasze maleństwo potrzebuje tutaj odrobiny spokoju. Zostań przeniesiona tutaj. Niech nie lubisz Rosamond! <laughs> O, ty mały skubańcu. Czym ci podpadła Rosamond? Tym, że cię po prostu trzyma na rękach i nie chce cię puścić. Proszę puścić to dziecko. <laughs> O nie, mama ma pierwsze dziwactwo. Najpierw, czekajcie, najpierw się nią zaopiekuję, czyli po prostu damy jej jedzonko, karm piersią. <laughs> Jest zła. Ma czkawkę, tak, bo odblokowaliśmy dziwactwo. Phoebe dość regularnie miewa czkawkę. Okej, złoty medal, świetnie. W związku z tym częściej dolega jej czkawka. Chodź tu, malutka, chodź. Mama cię nakarmi, bo ty jesteś głodna. Jak człowiek głodny, to i zły. A póki co, czy ty możesz w międzyczasie użyć sobie pieluszki? I tak, mama cię położy zaraz spać, także wszystko będzie okej. Zdobyte nagrody. O, super! Odkryto dziwactwo, uwielbia przytulanie. O, słodziak. Będzie to okrutne po prostu i upierdliwe, że cały czas będzie chciała być noszona, ale no jest taka słodziutka, że spieluszkowałaś się, więc ja bym proponowała, żeby mama ci... Tak, to mama musi ci to zrobić. Przewiń Phoebe. Po prostu mega zmęczona, no ale niestety <laughs> przewijania musi stać się zadość. Nie chcemy, żeby nam dziecko zaśmierdło tutaj. I tak, ona idzie spać, bo ona dosłownie leci z nóg. No tak, tak, ja to wszystko rozumiem, słońce. Ja to wszystko rozumiem. Już będziesz miała czystą pieluchę. Połóż, tak, połóż tutaj Phoebe. Bo jest 23, a to dziecko jest dalej na nogach. Włącz kołysankę, mrugaj gwiazdko, pocałuj na dobranoc, ukołysz do snu.
Tak. I opowiedz bajkę na dobranoc.
Oh, Obi.
No, już, już. Idziemy spać, tak? O, nawet nie zdążyła <laughs> opowiadać bajki, a młoda odpłynęła. Dobra, idź, zadbaj o siebie, dziewczyno. Skorzystaj chociaż, skorzystaj. No i słodzinka sobie śpi. Słuchajcie, myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Przepraszam za lekki poślizg w czasie. Ale tak, już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!